Krótki filmik w temacie, jak wyregulować kierownicę, jeżeli chodzi o jej pochylenie w naszym kojociku. No na pewno wiecie, że tutaj pod tymi zaślepkami mamy śruby do, do jej regulacji, do tego, żeby poluzować uchwyty, które trzymają nam tą kierownicę. No ale mamy te śmieszne zaślepki chińskie. Co zrobić, żeby je otworzyć i żeby ich nie zniszczyć? Słuchajcie, zobaczcie, bardzo prosty patent, tylko się nie śmiejcie. Papierowa taśma, rwiemy dziada i voilà, jest wyjęte. Tylko uważajcie, bo zobaczcie, to są białe e, zaślepki, pomalowane chyba sprayem. No ale w każdym bądź razie jest to metoda skuteczna. Zobaczcie, i jesteście dobrani do waszych śrub imbusowych. Luzujecie sobie te śruby i regulujecie kierownicę, jeżeli macie taką potrzebę.